Cześć, tu Marta, dzień dobry w październikowym ogrodzie. U nas dzisiaj dość ciepło, pomyślałam sobie, że przygotuję cebulowe lasagne i pomyślałam, że może dołączycie. Zapraszam. Dzisiaj w ogrodzie dzieje się wszystko, nie tylko w ogrodzie, ale i poza nim. Mamy wielką wichurę, <laughs> jeden sąsiad kosi, drugi pod kaszarkę i jeszcze ktoś włączył piłę. Także zobaczymy, jak to dzisiaj będzie dźwiękowo, z góry przepraszam, niezależne od nas czynniki. Działamy z naszą cebulową lasagną. Zacznijmy od odrobiny teorii. Co to jest ta lasagna cebulowa i dlaczego jest taka nazwa? Jeżeli lubicie jeść lasagne, czyli włoskie danie, to wiecie, że jest to danie, które ma bardzo wiele warstw. Makaron, mięso, beszamel, ser. Dokładnie to samo mamy tutaj w donicy. Warstwowo sadzimy cebulę. Możemy sadzić je na różnym poziomie. Z jednej strony mogą to nawet być te same cebule posadzone na różnych poziomach, albo cebule różnych roślin, które rosną, kwitną w innym terminie. Będziemy wtedy długo mieć to kwitnienie w jednej donicy, która będzie nas wiosną cieszyć wieloma kolorami. Lasagne robię od kilku lat i napotkałam kilka problemów, które mogą wystąpić. Pierwsza moja porada, która uważam, że jest najważniejsza do tego, żeby cebulowa lasagna nam się udała, to jest to, żeby wybrać dużą donicę. Im mniejsza doniczka, tym więcej problemów i ja miałam je i bardzo dużo moich obserwujących, którzy wykonywali te e, lasagne cebulowe. Także pierwsza porada, wybieramy dużą donicę. Dla mnie najważniejsze, żeby ona miała przynajmniej czterdzieści centymetrów na wysokość, czterdzieści centymetrów średnicy. Donicę mamy już wybraną, duża. E, mogą to oczywiście być donice zarówno plastikowe, mogą to być donice e, takie ceglaste, jak Wam będzie wygodniej. Ja preferuję te duże, czarne, takie donice, które dostałam z roślinami dużymi, które do mnie przyjechały. Po prostu mam w nich najlepsze sukcesy i teraz <laughs> stwierdziłam, że już będę robić to tylko w takich, bo szkoda jest mi tracić cebul, w szczególności jeżeli wkładam je właśnie w mniejsze doniczki. Naprawdę ten czarny plastik, najzwyklejszy, najbardziej mi się sprawdza. Kiedy mamy donicę, to musimy wsypać ziemię. Jaką ziemię użyć do donic? Najważniejsze, żeby to była ziemia pozbawiona patogenów i taka, która dobrze trzyma wilgoć. Nie zakwaśna, zasadowej ciężko dostać w workach. Normalna ziemia do kwiatów, ale wybierzcie taką, jeżeli już korzystaliście w swoich donicach, o której wiecie, że ona dobrze trzyma wilgoć, bo to będzie dla nas najważniejsze, żeby te donice nam nie przesychały, ale też żeby ta ziemia dobrze się drenowała. Ja używam do moich donic najczęściej ziemię do pelargonii, to jest moja <laughs> ulubiona i one świetnie w tym rosną. Ale najważniejsze jest to, żeby to nie była ziemia po poprzednich roślinach, gdzie mogły być patogeny.
jakieś choroby grzybowe, bo szkoda tyle czekać miesięcy, żeby potem wszystko nam padło, bo dostało jakieś choroby. Jakie cebule wybrać do naszych lasagne cebulowych? To już jest w zupełności Wasza decyzja, co będziecie chcieli mieć w tych donicach. Im większa donica, tym oczywiście więcej cebul będziemy w stanie tam wepchnąć. Ja swoje cebule sadzę bardzo gęsto. Zakładam, że te cebule niekoniecznie świetnie przetrwają później. Chcę mieć taki, wiecie, najlepszy efekt, żeby te kwiaty wylewały mi się z tej donicy. Ale ja personalnie nie lubię przesadzać z ilością odmian w takiej donicy. Bardzo lubię, kiedy tych odmian jest niedużo. Jeden typ y, na przykład szafirków czy krokusów, jeden typ tulipanów. Bardzo często to są dla mnie tylko tulipany i krokusy, bo nie ma też tego elementu, kiedy któraś z roślin już przekwita, na przykład hiacynt, i zaczyna mieć żółte liście. Ja chcę mieć zawsze, żeby to było takie super piękne, ale można też oczywiście te liście wycinać. Dzisiaj zrobimy taką pełną lasagne cebulową, czyli będą w niej czosnki, będą w niej narcyzy, tulipany, hiacynty i krokusy. Jeszcze dorzucimy, żeby było naprawdę pełno. I tutaj kolory dobieracie sami. Oczywiście najfajniej jest moim zdaniem jeden, dwa kolory max. Ja preferuję, żeby to było wszystko prawie że z tej samej odmiany, bo wtedy ten kolor po prostu aż przyciąga wzrok. Świetnie to wygląda. Najniższą warstwę naszej lasagne zapełnią czosnki Globemaster. Wiecie, że to jest moja ulubiona odmiana czosnków. Umieszczę na najniższej warstwie trzy czosnki Globemaster. Mamy tutaj trzy cebule, od razu Wam też pokażę, jak one wyglądają. Mogą się troszeczkę od siebie różnić. Sporo pytań od Was przychodzi, że kupiliście cebulę, która jest połówką. To też jest ok, zupełnie się tym nie przejmujcie. Posadźcie tę połówkę, nie ma stresu, tak one bardzo często są sprzedawane. Ja akurat mam pełne, piękne, idą na samo dno. No dobra, czas nasypać trochę ziemi. Będziemy powoli układać wszystkie warstwy. Ok, słuchajcie, mamy wsypaną pierwszą warstwę. Na początek sypię około dziesięć centymetrów od dna ziemi i wtedy będę umieszczać te największe cebule, czyli będą to właśnie czosnki. Możecie też użyć sobie na przykład szachownicę, ale przestrzegam, bo szachownice mają bardzo specyficzny zapach, nazwijmy go zapachem Amsterdamu. Słuchajcie, my w zeszłym roku nie wiedzieliśmy, co to jest za zapach w naszym garażu. Mieliśmy tam <laughs> cebulę szachownic. Potem je posadziłam i w całym ogrodzie ten zapach się roznosił i dopiero jak ona zakwitła, to przestało. Także przestrzegam, jak ktoś sobie wymarzy taki ogród, jak ja Wam pokazywałam swego czasu z Keukenhof, to zastanówcie się poważnie, czy ten zapach Wam odpowiada, czy nie, bo mi nie do końca. Cebulę czosnków umieszczam na samym dole. Pamiętajcie o tym, że, że liście czosnków będą naprawdę ogromne. I ja zakładam, że ja te liście będę wycinać, bo one będą dominowały troszeczkę, jeżeli chodzi o inne rośliny.
Inny rodzaj czosnku, który możecie posadzić, to Purple Sensation. Oczywiście one będą dużo mniejsze, ale ja też chciałam mieć te duże, duże kule, tylko z góry zakładam, że liście zostaną obcięte, jak tylko będą mi tutaj jakoś blokowały inne rośliny, czy zaczną obsychać. Także e, pamiętajmy o tym i cebulę umieszczamy oczywiście tą taką dupeczką, czyli korzonkami do dołu, dzióbeczkiem do góry. Zawsze zwracam uwagę, sadząc cebulę na ten element, żeby nie musiały tam krążyć pędami góra-dół. Pierwsza warstwa skończona, teraz całość przysypujemy ziemią. Przysypujemy tak, żeby tylko lekko te nasze cebule były pokryte. Jeżeli traficie jakieś większe grudki ziemi, to rozkruszamy je ręką, żeby one nie były bardzo zbite. Warstwa numer dwa to tulipany. W tym roku, w tej akurat donicy zdecydowałam się na odmianę Apricot Pride. Bardzo delikatna, taka biało-morelowa odmiana. Widziałam ją tylko na zdjęciach, więc to jest zupełna nowość. W donicach zawsze lubię takie odmiany testować, bo to jest coś nowego i zobaczymy, jak się będzie sprawdzało. Ona jest bardzo podobna do odmiany, którą miałam na rabacie przy balerinie. Nie wiem, czy pamiętacie, tam przy altanie. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Troszeczkę jest inna. Zobaczymy. Bardzo ładne, zdrowe cebule, błyszczące. Opowiadałam Wam o tym, jak wybierać poprawne cebule. To są właśnie takie jędrne, twarde yy, i nie ma żadnych zmian chorobowych na nich, co zawsze mnie cieszy. W donicach to jest kluczowe, bo jak jedna będzie chora, to wszystkie donice zostaną zarażone, bo to jest wszystko bardzo, bardzo blisko. Także na to zwracamy uwagę. Tulipany usadawiam, posadawiam bardzo blisko siebie, około centymetr, półtora od siebie, nawet tak blisko, dlatego że wtedy jest ten efekt takiej dużej ilości kwiatów. To nie są cebule, które tutaj mają nam jakoś niesamowicie przetrwać. Najważniejsze jest dla nas, żeby był efekt taki, wiecie, że one są super gęsto. Także centymetr, półtora pomiędzy cebulami. Moja kolejna warstwa to będą narcyzy. Ja akurat mam tutaj odmianę Narcis Shrike, jest tutaj napisane. Przepiękne, z takimi pomarańczowymi trąbeczkami w środku. A druga odmiana to British Gamble, bardzo podobna do tulipanów, ale to nie muszą być narcyzy. Możecie też zrobić na przykład dwie odmiany tulipanów. Gdybyście połączyli wczesną odmianę tulipanów, taką jak na przykład Purissima, to jest jeden z wcześniej kwitnących tulipanów w moim ogrodzie, a drugim tulipanem byłby na przykład Queen of the Night, czyli bardzo późno kwitnący tulipan, one zupełnie kwitną jeden po drugim, to też jest sposób na przedłużenie tego kwitnienia. Także warto zawsze zobaczyć, czy tulipan jest wcześniej, czy późno kwitnących i można dwie, dwa typy tych tulipanów, różne odmiany połączyć w jednym i mieć też to kwitnienie dłuższe. No dobra, teraz czas na warstwę naszych narcyzów. Te umieszczam mniej więcej około trzech centymetrów od siebie.
Ostatnia warstwa to hiacynty, ale nie są to nowe cebule, tylko są to cebule, które widzieliście w wielu ujęciach wideo wiosną. Naprawdę ładnie przetrwały, cebule są jędrne, wykopałam je z donic i po prostu przechowywałam je w trakcie całego lata na suchej ścianie domu północnej, gdzie nie dochodziło w żaden sposób słońce i nie było tam wilgotno. Naprawdę bardzo ładnie przetrwały, więc jestem bardzo ciekawa, jak będą kwitły, ale to jest eksperyment, bo zawsze kupowałam cebule świeże, także zobaczymy. Na górze układam właśnie te hiacynty i ominę już chyba krokusy, e, dlatego że nie mam takiego jednolitego koloru. Wszystkie moje krokusy są wymieszane z zeszłego roku z donic e, i po prostu chcę je posadzić sobie gdzieś na rabatach raczej, a w donicach jeszcze muszę dokupić, także to jeszcze, to jeszcze przede mną. Słuchajcie, nie poszalałam w tym roku z zakupami cebulowymi, sporo mam zamówionych online, ale muszę też, właśnie nie pomyślałam zupełnie o krokusach. Trzeba to będzie zrobić. Ziemię dosypujemy mniej więcej dwa centymetry od brzegu naszej donicy, tak żeby jeżeli będziemy naszą donicę podlewać, nie przelewała nam się woda wierzchem, tak jak przy sadzeniu każdej donicy. Podlewamy ją teraz, tak dokładnie, żeby ta ziemia nam oczywiście przeciekła. Zwróćcie uwagę, żeby wasze donice na pewno miały odpływ. To jest po prostu kluczowe. Jeżeli wsadzicie w donice, które odpływu nie mają, po waszych cebulach, nie ma żadnych <laughs> szansy na sukces. Następny temat, gdzie takie donice trzymać. Ja trzymam je pod okapem domu lub w szklarni. Możecie trzymać je też w chłodnej, na przykład w takim domku ogrodnika albo w zimnym garażu, ale nie w ciepłym miejscu. One muszą przemarznąć. Cebula potrzebuje sześciu do ośmiu tygodni przechłodzenia, żeby zakwitła, także one chcą spotkać się z mrozem, chcą, żeby było zimno. Także to nie jest roślina, którą będziemy trzymać, bo jej się coś stanie. Ona musi być na zewnątrz przez te parę tygodni, tylko nie może być zalewana wodą. O tym pamiętajcie. Zalanie wodą będzie powodowało gnicie cebul i brak sukcesów. Jeżeli macie już to suche miejsce, to przychodzimy i podlewamy nasze cebule raz w miesiącu, do czasu, aż zaczniecie widzieć dzióbki wychodzące z ziemi. Jeżeli będziecie trzymać je w zbyt ciepłym miejscu, na przykład w ciepłym garażu wiosną, one Wam szybciej zaczną wychodzić i też są potem problemy, bo wychodzą za szybko. Także pamiętajcie, chłodne miejsce, niezawilgotne, nie pozwalamy deszczowi tam lać, żeby było totalnie mokro i bagienko. I czekamy do wiosny. Pamiętajcie, że naprawdę potrzebują chłodu, nie wnosimy ich w bardzo ciepłe miejsce. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy planujecie cebulowe lasagne, czy próbowaliście. Jeżeli mieliście problemy, to napiszcie, jak myślicie, dlaczego. Małe donice, za dużo wody, za mało wody, może cebule były nie takie. Napiszcie wasze spostrzeżenia dla innych. Zawsze fajnie jest wyciągnąć wnioski, co poszło nie tak. Widzieliśmy, jak może to fantastycznie działać, więc warto zawsze wyłapać te elementy, które działają na naszą niekorzyść. No i jeżeli sadzicie, to napiszcie, jakie odmiany w tym roku planujecie, czy może takie bardziej piwoniowe jak Angelique, czy może chcecie jakieś takie ciekawe połączenia biały z czarnym. No dajcie znać, koniecznie. Czekam na wasze odpowiedzi w komentarzach. Jeżeli dzisiejsze wideo wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się w środę i w niedzielę, a na angielskim kanale w sobotę. Do zobaczenia.